Witam Państwa na moim kanale. Dziś pokażę Państwu, jak wygląda obecnie grób Jana Nowickiego. Jesteśmy w rodzinnym mieście aktora, czyli w Kowalu, i dojeżdżamy na miejscowy cmentarz parafialny i zaraz zobaczą Państwo grób legendy teatru i filmu. Jak Państwo widzicie na zbliżeniu, ktoś zostawił cukierka na pomniku. Z tego co widzę, jest to Milky Way. Nie wiem, czy Jan Nowicki lubił te cukierki, czy jest to tylko przypadkowy gest sympatii w stosunku do aktora, no ale wzruszająco to wygląda. Ale teraz oddajmy głos wielkiemu aktorowi.
Człowieka, który wie, że jest chwilą na tym świecie. Wyprasowałem koszulę, wyczyściłem kapelusz i za chwilę zbieram się do odejścia bez najmniejszego żalu. Dlatego, że całe lata opowiada się nam i z wielkim bólem odchodzimy, wynikającymi z tego, że życie jest niezwykle piękne. Tak, ale można sobie dla odprężenia powiedzieć, że jest także do dupy i ciężkie.
Co aktor mówił o śmierci i życiu pozagrobowym? Proszę posłuchać. Wszystko się kończy. Zaczyna się i kończy. Sądzę, że tam nic nie ma. Nie ma życia po życiu. Nie ma nic. Bóg nie polega na tym, że jest. To nie polega na tym, że jest jakieś niebo i piekło. Dajże spokój. To jest wymyślone po to, żeby świat nie oszalał, żeby ludzie nie zwariowali, zwłaszcza prymitywni ludzie. Bo jak nie ma Boga, to wszystko mi wolno, a tak to trochę grzech ich wstrzymuje. Ludzie są okropnie zachłanni. Ludzie by chcieli nie wiadomo ile. Mało im tego życia, to jeszcze chcą więcej. Jeszcze jest im potrzebne pozagrobowe. Burmistrz Kowala, Eugeniusz Gołębiewski, który prywatnie był również chrześniakiem aktora, powiedział, że Jan Nowicki przed kilkoma laty zaprojektował rodzinny grobowiec i doprowadził do jego powstania. W grobowcu spoczęły szczątki krewnych przodków aktora, między innymi matki, ojca i rodzeństwa, które zmarło w dzieciństwie.